Cześć, siemanko, z tej strony Pokebeex, a w dzisiejszym odcinku wracamy na chwilę do setu Paldean Fates i otworzymy sobie kilka sztuk takich Booster Bundle. I dlaczego do Paldean Fates? Słuchajcie, bardzo fajny dodatek, bardzo fajnie mi dropił, bardzo go lubię, jak wiecie, jeżeli oglądacie mój kanał. A poza tym nie mam cały czas tego najdroższego Charizarda. Ani go jeszcze nie kupiłem, ani nie udało mi się go wydropić. A ponieważ w poprzednim odcinku w sobotę udało się w końcu znaleźć w boosterku jakiegoś Charizarda, co prawda tego podstawowego EX-a, najbardziej popularnego z setu 151, ale jednak, także może moje szczęście do Charizardów w końcu się odblokowało i teraz będą mi sypać na każdym kroku. Za to trzymajcie proszę kciuki dzisiaj, zaraz sobie zresztą to sprawdzimy. I taki booster bundle otworzymy sobie dwa. Trzeci poleci na konkurs, oczywiście booster bundle od Pocket Tradera, tam możecie sobie takie kupić u partnera kanału. A jeżeli chodzi o ten trzeci, to jest konkurs. Jeżeli chcecie wiedzieć coś więcej o konkursie, to obejrzyjcie sobie odcinek z soboty, tam wszystko będzie wyjaśnione. Natomiast polecam się spieszyć, bo konkurs będzie zamknięty w piątek, a w sobotę, tą teraz, która będzie, ogłosimy sobie właśnie zwycięzcę, przeprowadzę losowanie na koniec odcinka, także mówię, polecam się spieszyć, a dzisiaj już przechodzimy do otwierania tych fajnych maleństw. A tak prezentują się te pudełeczka z bliska. Bardzo fajne, małe, ale przyjemnie się je otwiera. W środku, jakby ktoś nie wiedział, jest tylko 6 boosterków, ale po co więcej. Tutaj macie ten trzeci booster bundle, jakby ktoś nie wierzył, że jest przygotowany na konkurs. My zajmiemy się dzisiaj tymi dwoma. Jest tam w środku, tak jak wspominałem, po 6 boosterków, czyli łącznie otworzymy sobie 12 sztuk. Tak prezentują się już bez folii. To się tak wysuwa jak w ETB i naszym oczom ukazuje się Pikachu. Tutaj mamy z tyłu grafiki natomiast, które występują w boosterkach. Wszystkie grafiki. I tutaj mamy otwieranie. Dajcie mi chwilę, bo pamiętam, że to się ciężko otwiera. Sorry za ten kadr, ale nie nagrywam tego w domu, także niestety będzie taki zbliżony. Sorry za mój głos. <laughs> Po prostu coś mnie chyba bierze, także trzymajcie kciuki, żebym się nie rozłożył, bo odcinki trzeba nagrywać. A tutaj już dostaliśmy się w międzyczasie do środka i mamy boosterki. Tak jak mówiłem, tam nic więcej nie ma, tylko boosterki. Jest ich 6 sztuk. I tutaj sobie położymy. Drugi booster bundle otworzę sobie za kadrem, żeby to trochę przyspieszyć tą walkę z tym opakowaniem. I też mamy już boosterki, 6 sztuk, czyli tyle samo. I zrobimy sobie pojedynek, myślę, lewa kontra prawa. Tu jeszcze w ogóle zauważyłem, zobaczcie, tu mamy takie otwieranie specjalne. Jeżeli ktoś prowadzi sklep i chce sobie te boosterki po prostu wystawić gdzieś na wystawce, tutaj mamy takie specjalne łączenia i to po prostu odrywamy i tam widać te boosterki, czyli można to otworzyć na dwa sposoby. Tutaj postawimy sobie te booster bundle, te opakowania, żeby było wiadomo, czego to jest opening.
I co? Tak jak mówiłem, robimy pojedynek lewa kontra prawa. Zaczniemy sobie nietypowo od lewej i zobaczymy, jak to dropi. Dropi to fajnie. Zobaczymy, czy podtrzyma się opinia taka na temat tego dodatku. Dajcie znać, czy wy lubicie Paldean Fates. Oczywiście bardzo dużo jest kart takich dropionych, które już powpadały, one się powtarzają, szczególnie te Illustration Rare'ki. Ja sam mam po kilka tych Illustration Rarek, ale i tak fajnie, że coś wpada, mimo że te dropy może nie są jakieś spektakularne. A tutaj mamy drop pierwszy i mamy znowu kamienie, bloczki z kamieni, mamy Minecrafta, aż mi lampa zgasła z wrażenia. Tak wygląda, tu mam jeszcze Pikacza, bardzo fajnie ja go mam, także będę mógł się z kimś wymienić albo sprzedać. Natomiast tutaj mamy właśnie tą kartę. Ja nigdy nie umiem wymówić żadnej z tych ewolucji tego Pokemona, no chyba że Nasil, to jest chyba pierwsza forma, to jego jeszcze w miarę, natomiast tych w ogóle nie wiem, jak się nazywa, dajcie znać, może wy wiecie. Ja nie chcę tego kaleczyć. Otwieramy kolejnego boosterka. Może tu też następny drop, zobaczymy, jak dropi ta strona. A w ogóle to, aha, dobra, to ja znowu z lewej strony wziąłem.
What?
Tutaj mamy <laughs> już teraz za późno, także polecimy sobie później dwa razy z prawej. A tutaj mamy Fidufa, Huntera, Mime Juniora, Oinkologna, Clive'a, Primeape'a, Grapploct, Mimikyu na rewersie i Cyclizar, ostatnia karta, też już tą kartę miałem. Zachęcam jeszcze raz do udziału w konkursie. Obejrzyjcie sobie poprzedni odcinek, ten sobotni. Myślę, że bardzo fajnie wyszedł, ten z otwierania mojego booster boxa, takiego przygotowanego przeze mnie, z trójpaków. I tam są podane zasady, co trzeba zrobić, żeby właśnie wziąć udział w tym konkursie. Jest powiedziane na odcinku i w opisie też jest podane, jeżeli ktoś jeszcze by nie wiedział, a tutaj jest kolejny drop, mamy Tatsugiri, mamy jeszcze płytę CD i Ceruledge'a w holo, ale mamy, dobra, fajnie, czyli trafia się dropik kolejny i mamy kolejnego shiniaka tak naprawdę. Shiniaki mi się tak nie powtarzają, chociaż akurat w tym ostatnim właśnie odcinku, o którym wspominam, była taka sytuacja, nie będę spoilerował, obejrzyjcie sobie, to będziecie wiedzieć, o czym mówię. Jeżeli chodzi o konkurs, to do wygrania, tak jak mówiłem, jest Booster Bundle, ale oprócz niego coś tam jeszcze dorzucę, jakieś klocki, może jakieś puzzle 3D. Zobaczę, jeszcze tam parę fajnych rzeczy mi zostało, także myślę, że paczka będzie całkiem przyjemna. No już sam ten Booster Bundle to fajna rzecz i boosterków. I mamy, słuchajcie, kolejny shiniak. Super, super. Mamy Glimorę. W ogóle to jest Glimora EX i to jest reprint tej Glimory z Obsidian Flames. Tam też była taka, tylko oczywiście nie w wersji shiny. Ale fajnie, nie miałem na pewno tej karty, także cieszy. Dobrze, że nie Pidgeot, bo tych Pidgeotów to też nie chcę spoilerować, ale tych Pidgeotów to jednak trochę mi się trafiło, więc chyba Pidgeot nie jest najrzadszą kartą, jeżeli chodzi właśnie o te EX-y z tego dodatku. Dajcie znać, czy trafiliście Charizarda, mi się nie udało jeszcze.
Ostatnio trafiłem, ale z innego dodatku. Także może dzisiaj się uda. No chciałbym tego Charizarda, podoba mi się ten Charizard. Natomiast no jest bardzo, bardzo drogi jeszcze. Może ta cena spadnie, jeżeli mi się nie uda teraz wydropić tego Charizarda, to może kupię, ale jeszcze nie teraz. Tutaj nic za to nie trafiamy, a kubki nam maleją. Także może tutaj coś się fajnego trafi. W ogóle postanowiłem, że więcej będę na tych odcinkach gadał, a mniej czytał karty, bo czytać chyba każdy umie i sobie spojrzeć, jakie dropy. Będę na przykład trzy ostatnie tylko czytał, albo mówił, jaki drop wpadł na koniec. A tak to sobie będę gadał o różnych ciekawych albo mniej ciekawych rzeczach. Tutaj za to już się zbliżamy do końca. Mamy Gholdengo w reversie, nie wiem, czy ja miałem tą kartę. Maushold, tego też chyba i mamy Squawkabilly. Dobra, EX. Mamy papugę i powiem wam, że nie wiem, czy ją miałem, czy nie. Musiałbym sprawdzić. Ja nie wiem, czy ona nie jest reprintem tej papugi z Paldea Evolve. Czy ona już nie była i może ja mam ją po prostu z tamtego setu? Bo tak mi się kojarzy coś. Albo może u kogoś innego oglądałem, jak mu wydrupiła, nie wiem. Także lecimy dalej. Tu macie kodzik, kolejny boosterek. Coraz mniej tych boosterków. Dropy nawet jakieś tam są, ale Charizarda dalej nie ma. Za to jest Lapras, Toedscool, Lechonk, Charmeleon znowu, mamy Pieska Rogala, Wielbłąda, Profesora, Turo, w reversie chyba też go nie miałem, Dedenne w reversie i Paldeańscy Studenci. Akurat mam obie wersje tej karty, a ta to chyba mi się parę razy trafiła, także słuchajcie, ja ją w ogóle oglądam te karty, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, czy one nie są uszkodzone, bo te Pidgeoty trafiały mi się uszkodzone. Ostatnio mi się trafiła nawet w Temporal Forces ta złota karta, też uszkodzona, już jej u siebie nie mam, poszła na wydanie. Natomiast no ostatnio coś mam szczęście do tych uszkodzonych kart, także teraz sprawdzam, jak te karty wyglądają, tym bardziej, że w Temporal Forces te złote były właśnie uszkodzone, te legendy, te nowe legendy, nowe wersje tych legend. Natomiast właśnie w tym, o, mamy kolejny drop, dobra, muszę przerwać. Abomasnow, super w shiny, mamy Raltsa na reversie, jeszcze Xatu, czy Zatu w holo. Także tu mamy kolejnego shiniaka, fajnie. Natomiast wracam do myśli, no tutaj w Paldean Fates znowu miałem te shiny EX-y uszkodzone. Szczególnie właśnie Pidgeota ja miałem, ale widziałem, że u innych były inne karty też uszkodzone. Także coraz, kurczę, gorzej z tymi kartami jest. Coraz częściej zdarza się, że te karty są uszkodzone. Nie fajnie, nie fajnie to wygląda. W ogóle zapraszam Was już na sobotę. W sobotę zrobimy sobie przegląd moich kart. Pokażę Wam moje albumy. Jak powiększyła się moja kolekcja kart Pokémon od kwietnia tamtego roku, czyli przez cały rok. Tutaj za to nic się nie trafiło w tym boosterku. Jedziemy z trzecim od tyłu, później zostaną już tylko dwa boosterki. Otworzymy sobie ten Ceruledge'em. Wracając do myśli, zapraszam Was na sobotę. Będzie pokazane, jakie karty mam, jakich kart się ewentualnie pozbyłem. Powiem Wam, jakie karty planuję jeszcze zebrać. Także zrobimy sobie takie podsumowanie mojej kolekcji i później Pójdę sobie na jakiś dłuższy urlop może. A tutaj mamy Iron Treads i X. Mam tą kartę, z tego co pamiętam. Także kolejna powtóreczka. Jak widzicie, dużo powtórek jest w tym Paldean Fates. No ale lepiej, żeby się coś trafiło, niż boosterek ma być pusty. Z tym oczywiście urlopem żartowałem, może zrobię sobie taki tydzień po tej sobocie odpoczynku, chociaż od shortsów. I później wracamy ze zdwojoną siłą. Bo mówię, coś mnie chyba rozkłada, mam nadzieję, że się nie dam. Natomiast żebyście nie byli zdziwieni, jakby się okazało, że po sobocie nie będzie odcinka. Na pewno nie będzie w maju odcinków dwóch w tygodniu, bo powiem Wam, że <laughs> trochę mnie to zmęczyło. Także wracamy do formy, gdzie będzie jeden odcinek w tygodniu. Tu znowu lampa mi zgasła niestety. A tu mamy Maushold Super w Shiny, całą rodzinkę Shiny mamy, fajnie. Mama, tata i dwójka dzieci. No proszę, to tak jak u mnie, dokładnie u mnie. Mama, tata, synek i córeczka. Także fajnie, fajnie, bardzo fajna karta. Dużo tych kart się trafiło, ale no ten set przyzwyczaił nas do tego, że tych dropów jednak jest sporo. Sporo jest też powtórek. Natomiast my lecimy z ostatnim boosterkiem, Last Pack Magic, kodzik. I czy tutaj trafi się Charizard? Szczerze w to wątpię, ale dlaczego nie? Nie zaskoczyć się na sam koniec. Mamy Pikachu, Phanpy, Lapras, Ultra Ball, Primeape, Whimsicott. Znowu lampa zgasła. Teraz jeszcze ostrości nie mogę złapać, no tragedia. Fidów na rewersie. Gengar na drugim. I sorry, musiałem przerwać, bo po prostu aż mi łzy do oczu naszły. Tak mnie przycisnął kaszel, natomiast tutaj macie dropy. To są dropy z prawej strony. Tak wyglądają. Mamy dwa shiniaki, właściwie trzy. Mamy całą tą zgraję studentów z Paldei. No chyba ta Glimmora EX sprawia, że ta kubka wygra. Zaraz sobie zobaczymy, co jest drugiej. Myślę, że shiny chyba jest tyle samo. Tak, mamy dwa shiny, ale mamy dwa zwykłe EX-y, także moim zdaniem prawa strona wygrywa. Nawet w każdej kupce trafiło się po jednej powtórce. Tu macie jeszcze raz, pokazuję Wam ten Paldean Fates, żeby Was, ten Booster Bundle, żeby Was zachęcić do udziału w konkursie. Konkurs trwa do piątku, w sobotę ogłoszę zwycięzców, także zapraszam, zachęcam i słuchajcie, do zobaczenia w sobotę na odcinku z albumem z kolekcji.